Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj będziemy mówić o drugim aspekcie dotyczącym życia chrześcijanina na podstawie trzeciego listu świętego Jana. Wczoraj mówiliśmy o tym, że chrześcijanin w swoim życiu codziennym daje świadectwo prawdzie, którą jest Jezus Chrystus, prawdzie, która go zmieniła. A dzisiaj dowiadujemy się, że Jan jest wdzięczny Gajuszowi za to, że żyje w prawdzie, że żyje tym, co głosi, że żyje prawdzie, która go dotknęła i którą poznał. I w trzecim wersecie przeczytamy takie słowa: przybywają oni od ciebie i potwierdzają, że żyjesz w prawdzie. Że żyjesz w prawdzie. I dzisiaj, mówiąc o prawdzie, chciałbym powiedzieć, że kiedy żyjemy w prawdzie, to prawda nas wyzwala. I powiem to na podstawie fragmentów z Ewangelii Jana, gdzie widzimy, że prawda, którą jest Jezus Chrystus, prawda, którą jest Jego Słowo, wyzwala nas z niewoli, wyrywa nas z niewoli grzechu. I w 8 rozdziale Ewangelii Jana od 30 wersetu czytamy takie słowa, które mówi Pan Jezus: gdy to mówił, wielu w Niego uwierzyło. I właśnie do tych Żydów, którzy uwierzyli, Jezus powiedział: jeśli wytrwacie w moim słowie, to istotnie jesteście moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Prawda wyrywa z grzechu, bo prawda objawia grzech. Prawda pokazuje nam, w jakim momencie swojego życia jesteśmy. Prawda, czyli Jezus Chrystus, objawia nam to w swoim słowie i wtedy zostajemy wyrwani z tego grzechu poprzez słowo, które do nas mówi Jezus i prawdę, którą poznajemy w Jego słowie. Ale prawda również nas oddziela. I o tym mówi również Pan Jezus w Ewangelii Jana w 17 rozdziale od 14 wersetu, kiedy w modlitwie arcykapłańskiej Pan Jezus modli się do Boga Ojca takimi słowami: ja im powierzyłem Twoje słowo, a świat ich znienawidził, gdyż podobnie jak ja nie należą do świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ustrzegł od złego. Nie należą do świata, jak i ja nie należę do świata. Poświęć ich do życia w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak ja ich posłałem na świat. I za nich poświęcam siebie samego, aby ich życie równie było poświęcone prawdzie. A więc widzimy, że kiedy żyjemy prawdą, to prawda nas oddziela od tego świata. Jesteśmy oddzieleni poprzez słowo, poprzez uświęcenie od tego świata, w którym przychodzi nam żyć. Bóg posyła nas na świat po to, żebyśmy głosili Ewangelię, żebyśmy dawali świadectwo prawdzie, ale jesteśmy oddzieleni od tego świata poprzez prawdę. I jeszcze jeden fragment z Ewangelii Jana, 4 rozdziału, który mówi o tym, że prawda Również nas ożywia, ożywia do życia. I w czwartym rozdziale Ewangelii Jana, w 24 wersecie czytamy: Bóg jest duchem, dlatego ci, którzy czczą Go, powinni to czynić w duchu i w prawdzie. Ci, którzy żyją prawdą, ci, którzy czczą Boga, chcą czcić Boga, mają to robić w duchu i w prawdzie. W prawdzie, którą jest Boże Słowo, prawdzie, której doświadczyli. A więc widzimy, że żyć w prawdzie to być wyzwolonym, być wyrwanym od grzechu, wyrwanym z grzechu, z niewoli grzechu, być oddzielonym od tego świata, ale zarazem żyć w tym świecie, aby dawać świadectwo prawdzie. I prawda, jeżeli ją żyjemy, ożywia nas, ożywia naszego ducha, ożywia nasze ciało, bo jesteśmy świątynią Ducha Świętego i ten Duch, który mieszka w nas, daje nam życie. Życzę Wam, aby ta prawda, którą jest Jezus Chrystus, ciągle była w naszym życiu i żebyśmy nią każdego dnia żyli. Radości w Panu. Pozdrawiam. Jeżeli Pan Bóg pozwoli, widzimy się w Słowie na dobry dzień jutro.